Nie rodzimy się z przekonaniami o pieniądzach. Uczymy się ich przez obserwację świata, a potem zapominamy, że to my nadajemy znaczenie każdej cyfrze. Pieniądze nie są ani dobre, ani złe. One tylko wzmacniają to, kim jesteś ty w danym momencie. Jeśli masz w sobie chaos, przyciągasz chaos finansowy. Jeśli masz w sobie spokój, pieniądze płyną tam, gdzie jest spokój. Pieniądze to energia przepływu, a nie waluta przetrwania. One reagują na Twoją świadomość, a nie na to, ile godzin przepracujesz. W Akademii Nowego Życia uczę, że pieniądze nie są nagrodą za wysiłek. Są odpowiedzią wszechświata na Twoją wibrację. Nie musisz już analizować, skąd się coś wzięło, ani rozgrzebywać przeszłości. Bo gdy zmieniasz swoje myśli dziś, zmieniasz przeszłość automatycznie. Zaufaj życiu, zaufaj sobie, zaufaj przepływowi, bo pieniądze nie przychodzą do tych, którzy się ich boją, tylko do tych, którzy potrafią je utrzymać w spokoju serca. Kliknij w link poniżej do miejsca, gdzie zaczyna się ta zmiana, do Akademii Nowego Życia. Tam nie uczymy się zarabiać więcej, uczymy się myśleć inaczej.